Kto napisał Granice Nałkowskiej?
Nie mam pojęcia.
A Tango Mrożka?
Nie mam pojęcia.
A Proces Kafki?
Nie mam pojęcia.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki. Zapraszam Was na odcinek Hity Matura to Bzdura, którego partnerem jest AliExpress i mam dla Was zniżki na AliExpress, ale więcej o tym na końcu odcinka. Zaczynamy! Szybka przepytka z matmy.
No.
sześć razy sześć.
Dwa na... <laughs> Nie, dobra, weź, nie. Może, może sobie darujmy.
Dlaczego księżyc świeci w nocy?
Ponieważ emituje, jest gwiazdą, emituje własne światło, to na pewno.
Z jakiej lektury kojarzysz Zośkę, Alka i Rudego?
Może dzieci z Bullerbyn?
Miasto trzysta cztery?
Pamiętasz, kim jest Zośka?
Jest kobietą.
Ile palców ma dziesięć rąk?
No łącznie sto.
Ile ręka ma palców?
dziesięć.
A kto stworzył prawo Ampera?
Nie wiem, takie rzeczy to nie moja bajka.
A kto napisał baśnie braci Grimm?
Baśnie braci Grimm? Kurwa, zapomniałem. Nie pamiętam.
Przeliteruj słowo mężczyzna.
M, E, R, Z, C, Z, Y, Z, N, A.
Czy jesteś pewien, że R Z?
Tak.
M, E, S, Z, C, Z, Y, Z, N, A.
A jak jest najinteligentniejsze zwierzę na Ziemi?
Kurwa, delfin?
Na pewno nie my.
No nie my? Czemu nie my?
A, no bo wiem, że delfiny bardziej.
Tak?
Więcej mózgu używają.
Ale stworzyły cywilizację, mają internet.
Ale to, to, to nie jest wyznacznik. My, my tworzymy wyznacznik, więc my według nas jesteśmy naj... naj, naj...
To, to jest YouTube dla ludzi, nie dla delfinów. Delfin YouTube to tam nie wsadzamy naszych filmików.
Nie wiem.
Nie no, ludzie, ludzie.
Ludzie.
Tak.
Ludzie? No dobrze.
Czemu on nam świeci? Takim bladym swoim, taką poświatą.
No bo słońce jest. Księżyc to słońce jest, tak jak zachodzi.
A czym zajmowała się lichwiarka? Pytanie do ciebie teraz.
Nie pamiętam.
E, pracowała w urzędzie skarbowym.
A co to jest?
Ostrzałka do noża.
Bardzo dobrze, super.
Wygląda jak zszywacz.
A co to jest?
Uniwersalny uchwyt.
Dziurkacz?
Mała podpowiedź dla dziewczyny.
No, czym kroisz chleb?
No nożem. To jest, no, to jest nóż?
Nie, <laughs> nie, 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 nie. Ale żeby ten chleb ukroić tym nożem, co musi się wydarzyć?
Musi być chleb.
Ta tak. I musi być nóż. I jaki ten nóż musi być?
Ostry? Czyli to jest... Nie, nie wiem.
No, no już. już...
Ostry nóż?
Nacięcie kiełbasy?
Nie.
Tak kiełbasy można naciąć?
nie, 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 to, to, to nożem można łatwiej zrobić.
To nie jest ostry nóż.
Nie, to nie jest ostry nóż.
To jest ostrzałka do noży.
A,
A ten pan to?
Nie no, to nie jest Hitler, to jest Stalin?
Nie, nie.
To nie wiem.
Dwudziestolecie międzywojenne.
Piłsudski?
Jego rywal, powiedzmy. Ma na imię Roman.
E, Polański, tak?
Prażanie są obywatelami jakiego kraju?
Kto?
Prażanie.
Prażanie? Prażynkolandii, nie wiem.
Prażynkolandia, fajna, fajny kraj.
Kojarzy mi się z jakimś Egiptem, jakaś plaża, nie wiem, nie mam pojęcia skąd są Prażanie, ale...
Słuchaj, jest to blisko nas.
ale słońce musi tam prażyć na pewno.
siedem A równa się pięćdziesiąt sześć.
Mhm.
Ile to jest A?
To jest y, sześć.
A siedem razy sześć to?
Nie umiem w tym momencie odpowiedzieć. <laughs> Za, za duża presja.
Jasne. To duża presja. To jest cztery...
Tak się przynajmniej będę tłumaczył.
<laughs> Tak, to jest czterdzieści dwa.
To w sumie też będzie tyle samo.
No nie, pięćdziesiąt sześć to się nie równa czterdzieści dwa.
No tak.
Ten, nie barometr.
Nie barometr?
Ja, geodeta, coś takiego?
Nie, nie, nie. Dlaczego Indian nazywamy Indianami?
Nie nazywamy.
Nazywamy. Rdzennych Amerykanów nazywamy Indianami.
A Indie nie są w Ameryce. Przypadkiem nie, nie są w Ameryce.
Bo oni są jakby czerwieni, czerwoni, że czy, czy, Tak, więc może to nie wiem, coś z łaciny?
Tak, mają taki czerwonawy kolor skóry. Tak, na pewno. Nie, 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 to nie jest to. Co to jest balejaż?
Balejaż to jest taka fryzura kobiecy, kobieca, nie?
Super, masz dziewczynę?
No, Miałem, ale już...
Już nie masz?
Tak wyszło, no.
Miała, nie miała balejażu, czy miała balejaż?
Nie, ona nie miała właśnie.
Nie miała balejażu. No to dziewczyny wiecie, co macie zrobić, żeby mieć facetów, trzeba mieć balejaż. Jak ludzie się bronili przed dinozaurami?
No ciężko by mi się było bronić, skoro nie istnieli wtedy jeszcze chyba, nie?
Dokładnie, bardzo dobrze, na to nie dałeś się nabrać.
<laughs>
Dlaczego nie istnieli? Czy wiesz coś więcej?
Pewnie ich pozjadali wszystkich. <laughs> Dinozaury.
Tak? A, to może się jednak nabrałeś. O co walczył Macbeth z Hamletem?
O zwycięstwo jakieś?
To o co faceci mogli walczyć?
O kobietę.
O kobietę.
No.
No, Kobiety.
Kobietę się tam... No,
Pewnie bez balejażu jeszcze kobietę, ale, ale ten.
<laughs> Z balejażem czy nie, ważne, że dobra była.
Ale... <laughs> Dokładnie, dokładnie.
Wierna.
Kij ma dwa końce, ile końców ma dziewięć i pół kija?
Ojej, czterdzieści.
Nie, taka alternatywa, nie wiem właśnie, no, al, al, nie, alternatywa taka, czy coś w tym stylu.
Jak masz dziewczynę i kochankę, masz alternator, tak?
No, no tak, ale ja kochanki bym nie chciał, jak kogoś kocham, to wie pan, <laughs> kocha się, nie?
Ty widzę, że tak kochasz wiernie, tak na zabój, tak?
No tak, ale już, no nie mam nikogo tak dużo kochać.
A to kogoś znajdziesz.
No, może kiedyś.
Masz Instagrama?
Mam, mam.
Masz Instagrama?
Mm.
Dziewczyny, podasz swojego Instagrama, żeby dziewczyny cię mogły znaleźć?
Już podaję, jest Mucha Dropiciel. Zapraszajcie tam, obserwujcie mnie. Ja wam też będę obserwował, nie?
Tak. I, i szuka prawdziwej miłości fajnej, wiernej kobiety, tak?
Tak, nie szukam, no jak się trafi, to będzie gitara.
<laughs> Dziewczyny, znajdźcie go. Kto napisał Granice Nałkowskiej?
Nie mam pojęcia.
A Tango Mrożka?
Nie mam pojęcia.
A Proces Kafki?
Nie mam pojęcia.
Kto napisał Proces Kafki?
Nie wiem.
To na pewno wiesz. Proces Kafki.
Na sto procent nie wiem, wiesz co, nie przychodzi mi nic do głowy naprawdę, jak słyszę
Ale poczekaj, ten... Proces Kafki.
No nie wiem.
Jaki jest wzór chemiczny tlenu? Dla ciebie pytanie.
H dwa O.
Do jakiego państwa należy wyspa Wolin?
Włochy. No to nie będzie Hiszpania.
Państwo na P.
Portugalia.
Ile wierzchołków ma sześcian?
dwanaście.
Sześcian. No sześć. Nie. nie wiem.
Dobra, Jak wygląda sześcian?
A, czekaj, dobra, dobra. Yy, cztery.
I pytanko do ciebie.
Do wyciągania kleszczy to jest.
Wow! Wow, skąd to wiedziałaś?
No, no wiem, no.
Ale jakby widziałeś to znowu na jakimś filmiku na Facebooku?
Nie, to już wziąłam na AliExpress też.
Też na AliExpress. Wszyscy znają AliExpress, super.
Nie, wygląda jak plemniki z mikroskopu, <laughs> ale, ale wątpię.
Do butów. To jest wkładka do butów.
Nie, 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 to, to służy do usuwania czegoś niebezpiecznego z lasu.
Do tych pewnie, co tam niedźwiedzie w to wchodzą, nie wiem, jak to się nazywa.
Tak?
One się tak zatrzaskują.
A ty tutaj wkładasz taką pułapkę i dzięki temu ona się zatrzaśnie i niedźwiadek już tam nie utknie, tak?
No pewnie tak.
Jak ludzie się bronili przed dinozaurami?
E...
Rzucali kamieniami.
<laughs> Gdzie to słyszałeś?
Chyba w internecie.
A jaka jest prawdziwa odpowiedź?
Chowali się w lasach i w jaskiniach. Bo tam...
Serio?
Chyba tak, tak mi się wydaje.
Dlaczego astronauci się poruszają takimi skokami na Księżycu? Po Ziemi tak normalnie chodzimy, nie? A na Księżycu sobie tak chodzimy, tak wiesz, bo gdyby nie było, to by wylatywali w przestrzeń kosmiczną.
Bo jest miękka, dlatego.
Miękka?
Tak.
Księżyc jest miękki?
Tak, uważam.
Jak, jak ser?
Tak, uważam, tak, a Ziemia jest twarda.
Czyli taka trampolina, tak?
Tak.
No, no nie, nie.
No, tak mi się zawsze wydawało.
W półlitrowym piwie mamy sześć procent alkoholu. Ile będzie procent alkoholu w litrowym piwie?
dwanaście procent.
A czym jest literatura obozowa?
No słuchaj, na obozie to kojarzy mi się, że siedzisz sobie z gronem przyjaciół, jest ognisko, e, pijecie sobie piwko, jesteście, wiesz, w gronie natury i możecie czytać jakieś straszne opowieści.
Ile palców mają cztery pary rąk?
Cztery pary rąk, cztery pary razy dwa, osiem, osiemdziesiąt, tak?
Wystaw dwie ręce. To jest jedna para rąk. Wystaw, wystaw ręce.
No tak.
Dobra, dwie pary rąk.
To są, są dwie,
A potrzebujesz cztery pary.
A, Cztery razy cztery, czyli szesnaście, sto sześćdziesiąt.
Dobra, to jest jedna para rąk.
No.
To jest druga para rąk. To jest trzecia para rąk.
Cztery pary?
Dobra, to są cztery pary rąk. Ile cztery pary rąk mają palców?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiemdziesiąt.
Ulan Bator to był żołnierz.
Gdzie on walczył?
No za Polskę pewnie, mam nadzieję.
<laughs> Masz nadzieję, że za Polskę, tak? Jesteś patriotką. Kiedy istnieje gatunek Homo sapiens?
Poczekaj, e, niech sobie przypomnę. czterysta pięćdziesiąty ósmy rok przed naszą erą? Coś, coś mi tak... Nie.
Czym są Tygrys i Eufrat?
No tygrys, no to tygrys. <laughs> Chyba że o innego tygrysa chodzi.
O troszeczkę innego. Jest bardzo taki długi tygrys, który się wije i wije.
No to wąż?
Nie. W nim są węże. Na bank są węże.
No to to Takie akwarium dla węży?
Nie, nie, nie. Ile kątów rozwartych ma trójkąt rozwartokątny?
W ogóle trójkąt może mieć rozwarte kąty?
A gdzie jest woda tutaj?
Woda.
Yy, woda. Nie. H dwa. Nie tu. Nie, bo to nie, nie, nie. Yy, woda. Muszę znaleźć. Nie H, nie H, E, tylko to jest hel.
A ile to jest czterdzieści na osiem?
czterdzieści na osiem? No coś około cztery i pół, tak?
Nie, to jest równa cyfra.
trzy.
Co jest stolicą Azji?
Bangkok? Hiroshima?
Coś jeszcze?
Tajlandia?
To jest Tajlandia.
trzy pi. Średnice, nie, to jest...
Dobra, i jeszcze raz. Koło ma średnicę trzy i pół centymetra. Ile wynosi promień?
siedem. Tak?
W ogóle mam imadło w swojej piwnicy w Gdańsku, tak by the way. A propos, a propos Gdańska.
My, my nie.
A propos Gdańska.
Wpadniemy, zobaczyć, jak wygląda.
To, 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 jeśli to jest zaproszenie, to bardzo dziwne zaproszenie do piwnicy z imadłem.
Chodź, zobacz, jak imadło wygląda, chodź.
Tak, tak się dzisiaj podrywa dziewczyny, tak, <laughs> tak, naukowe. Jeśli jest Frankfurt nad Odrą, tak, to o ten nam chodzi. I też się kojarzy z Polską tobie Odra, czyli jakie kraje dzieli Odra?
Yy, no nie wiem, Wrocław?
Minus dwa plus trzy to jest minus jeden, yy, minus cztery to minus pięć. Dobra, jeszcze raz. Minus dwa, mam minus dwa, do tego dodaję trzy, czyli mam jeden całe.
Tak.
I od tego minus cztery.
Ale masz Długi.
Tak, mam minus jeden całe i potem jeszcze się wyjaśnia, że mam jeszcze większe długi i minus cztery, czyli razem minus pięć.
Jak po angielsku mówimy wrzesień?
Eee, Czy to jest December?
To, Nie, nie. To, to jest grudzień. Proszę bardzo.
Śrubokręt. A nie, to nie jest śrubokręt.
Nie śrubokręt?
O cholera.
Nie wiem, połączenie śrubokrętu z czymś do szpachlowania, nie wiem.
<laughs> Tak słabo tak szpachlować, nie, to nie trytytka, to nie trytytka.
No i co mam z tym zrobić? Nie wiem.
Nie wiem.
No właśnie, co można z tym zrobić? To jest pytanie.
Jak się chce, to wszystko, prawda?
Ile to jest trzy razy trzy razy trzy?
dwanaście. Nie. dwadzieścia cztery?
trzy razy trzy to ile?
Mm, dziewięć.
dziewięć. A dziewięć razy trzy?
To jest problem. To jest problem.
To jest problem. A dziewięć razy dwa?
Mm. trzydzieści dwa?
Ile mamy przegród nosowych?
Dwie.
Dwie? Jesteś pewien?
No tak.
A ile mamy dziurek w nosie?
<laughs> Też dwie.
Też dwie? No bo zobacz, jak ja chcę na przykład rozdzielić dwie rzeczy i chcę je przegrodzić, to ile, ile potrzebuję przegród, żeby przegrodzić dwie rzeczy?
No. <laughs> Cztery.
Cztery? A co to jest?
Do warkoczyków. Takich małych, co się, wiesz, plecie.
Tak, bardzo dobrze. A co to jest?
To już bardzo źle wygląda.
Kręci się.
A, kręci.
No.
To może mikser jakiś.
Nie wiem. Co to może masować?
Ej, nie mam pojęcia, znaczy mam podejrzenie, ale nie wiem.
No to powiedz.
Nie, bo to jest osiemnaście plus. Nie no, nie wiem, znaczy to jest taki chyba przyrząd, nie wiem, seksualny.
To jest do lokowania włosów.
Jezus Maria.
Nie. A co to jest? Z tego korzystają kobiety. Zobacz, ma taki fajny różowy kolor.
Właśnie widzę. To może być masażer w sumie.
Do czego?
Do stóp? Albo do głowy.
No nie, nie.
Ale masażer czy nie? Nie trafiłem.
A wygląda na masażer?
Nie. <laughs> Wygląda to o wiele gorzej.
O wiele gorzej, na co ci wygląda?
<laughs> Na wibrator.
No to zaczynamy. sześć plus sześć równa się dwanaście.
Mhm.
cztery plus siedem równa się e, jedenaście. I to by było dwanaście podzielić przez jedenaście. Coś mi tu nie pasuje, czemu to jest w nawiasie? <laughs>
Czemu? Bo to się wykonuje jako pierwsze to działanie.
Aha.
Przeczytaj te dwie rzeczy i od lewej do prawej, co to znaczy.
Eight to y, wiek właśnie? Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, to jest age.
Eight to wzrost.
Height.
Height, a to waga twoja.
Nie, <laughs> ale jest to powiązane z wagą. Dlaczego ludzie tyją?
Jedzą dużo, nie? A, to jeść.
Tak, od eat, ate.
I eight. Tego nie wiem.
Dobra, policz do dziesięciu.
I, i. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Aha.
A kiedy mniej więcej pojawiły się pierwsze organizmy żywe na Ziemi? Tak mniej więcej.
cztery tysiące lat temu?
<laughs> Człowiek ma już dwieście tysięcy lat. Kim był Platon?
Coś z fizyki albo chemii. Chyba fizyki.
Właśnie, co odkrył?
No to jak ja nie wiem kto to, to co odkrył, to się trochę gorzej.
A papier? Toaletowy.
E, jak się pisze słowo żółw?
Żyły uw.
Wraz z AliExpress mamy dla Was quiz Co to za rzecz w naszej aplikacji Quiz House, gdzie Wy możecie wygrać zniżkę cztery dolary przy minimalnym zamówieniu w AliExpress pięć dolarów, a więcej o tym w opisie oraz w aplikacji Quiz House. Powodzenia i widzimy się co wtorek o szesnastej.